Przepraszamy za hałasy, ale kaczki, kury i gęsi chyba też chciały wziąć udział w wywiadzie.
Kim pan jest?
Jestem rolnikiem.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Jurek.
Zuzia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem Lena.
Bardzo mi przyjemnie.
Dzień dobry, nazywam się Dominik.
Dzień dobry.
Dzień dobry, mam na imię Jasmina.
Witam.
Dzień dobry, jestem Julka.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, nazywam się Gala.
Dzień dobry. Ja jestem Jurek. Proszę, usiądź sobie.
Jak wygląda dzień pana pracy?
No, dość ciekawie ci powiem, bo rano wstaję, muszę iść do zwierzątek, krówki wydoić, żeby było mleczko, pozadawać im paszę, oczyścić je, żeby były czyste. No i później w południe jest to samo, wieczorem znowu też im trzeba zadać paszę i wydoić. Także no, a w ciągu dnia jest dużo pracy w polu, wiesz. Trzeba zaorać, trzeba zasiać. No tak to wygląda dzionek na wsi.
Jak pan został rolnikiem?
Jak zostałem rolnikiem? No ciekawa sprawa, bo wiesz, całe gospodarstwo dostaliśmy od moich rodziców, wiesz. To jest w granicach 7 hektarów, wiesz, no i dopóki rodzice żyli, to pracowaliśmy razem. Później, gdy zostałem już sam, no to musiałem już tylko na siebie polegać, ewentualnie na córki, na wnuki. No i tak jest do dnia dzisiejszego. Pracujemy wspólnie, bo to jest gospodarstwo takie rodzinne. Po prostu obsiewamy to zbożem, mamy łąki, mamy użytki zielone, wiesz. A część mamy warzywa, owoce, przede wszystkim owoce miękkie, czyli malina, truskawka, porzeczki. No i tak to wygląda cały rok.
Jakie pan ma narzędzia?
No przede wszystkim mamy ciągnik, mamy proste maszyny jak pług, brony, kultywator, kosiarka rotacyjna do koszenia traw, zboża. No a jeżeli chodzi o zboża, to po prostu musi być kombajn. Nie ma z tym problemu z wykoszeniem, ze zbiorami, także jest dobrze.
Jakie zwierzę pan najbardziej lubi z tego gospodarstwa?
No przede wszystkim mamy krówki, mamy cielaki, no przede wszystkim zwierzęta takie jak kurki, tu są właściwie to do ptaków można je zaliczyć. No gęsi mamy, mamy kaczki, także no po prostu to, co jest w gospodarstwie, no to trzeba lubić i trzeba, żeby to komuś służyło.
A co pan najbardziej lubi uprawiać?
No ja osobiście bardzo lubię no truskawka, malina, porzeczki. To jest takie oczko nasze w głowie, jeżeli chodzi o gospodarstwo. No, także przyjeżdżają do nas różni klienci, kupują to, są zadowoleni, bo to jest ekologiczne wszystko.
Mam pytanie, ile kura znosi jajek na dzień?
No, każda kurka znosi jedno jajko na dzień. Nie może być inaczej.
A ile krowa mleka?
Ile krówka daje mleka jedna? No to zależy, wiesz, po prostu od paszy, to jest zależne od wielu czynników, od karmienia przede wszystkim. I w granicach od 15 do 20 litrów tak średnio.
Czy jest też pani rolnikiem?
Tak, jestem rolnikiem i jestem córką rolnika.
Jak wyglądała praca rolnika, gdy pani była mała?
Jak ja byłam mała, chciałam bardzo dużo pomagać rodzicom. Jak się zmieniła praca? Teraz większość prac wykonują maszyny. Dawniej dużo rzeczy robiliśmy ręcznie. Musieliśmy ręcznie kosić zboże, ręcznie kosić trawę, później to zgrabić, później z tego zrobić kopki siana, później to znowu rozłożyć, żeby wyschło, później zwieźć do stodoły. Także było bardzo dużo pracy. Teraz robią to maszyny.
Jak wygląda stodoła w środku?
Stodoła w środku ma drzwi wejściowe i drzwi w tyle, tak żebyś mogła przejechać traktorem przez całą stodołę. Po dwóch stronach są tak zwane zastronia, czyli miejsce, gdzie układa się snopki słomy, snopki siana, tam jest wszystko przechowywane. Generalnie przez stodołę przejeżdżasz przez środek, a pod stodołą jest piwnica, gdzie można chować ziemniaki na zimę, marchewki.
Co jedzą kury?
Kury przede wszystkim jedzą zboże, czyli pszenicę. Lubią bardzo też mieloną kukurydzę. Lubią otręby, czyli taki odpad, jeśli jedziesz do młyna, zawozisz ziarenka zboża, w części masz mąkę, a z części masz otręby, które później jedzą kury. Uwielbiają też wszelkiego rodzaju robaczki. Chodzą sobie tutaj po trawie i zbierają.
Kaczki?
Kaczki w zasadzie jedzą to samo co kury.
A gęsi?
Też.
Bardzo lubią też takie gotowane ziemniaki. Także często mamy taki tak zwany parnik. Tam wrzucamy ziemniaki, zalewamy wodą i one się gotują. I później dajemy to kurom, kaczkom i gęsiom.
Jakie rośliny się hodują w szkle?
W szklarni głównie pomidory, ogórki, to przede wszystkim paprykę, ale również te warzywa mogą być w polu. Ale jeśli chcemy mieć je wcześniej, czyli powiedzmy w czerwcu, w lipcu, no to muszą być w szklarni. Również już w lutym trzeba zasiać nasionka, na przykład pora, żeby on urósł i później dopiero wsadza się go w ziemię. Także niektóre rośliny trzeba zasiać już zimą.
A ile por rośnie?
Ile rośnie por? Por, no to tak jak mówię, siejemy w lutym, a do tej pory jeszcze do wczoraj mieliśmy pory w polu. Teraz je wyrwaliśmy, są przysypane ziemią i będą nam służyły do następnego roku tak naprawdę.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo, dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ci bardzo.
Zapraszamy na kolejny odcinek.